Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Jaden, a dzisiaj chciałem wam pokazać wszystkie nagrody z kalendarza adwentowego dwa tysiące czternaście. No więc za pięć poprawnych odpowiedzi dostajemy pięćdziesiąt olbrzymek, nie można ich sprzedać. Za dziesięć poprawnych odpowiedzi dostajemy plecak poszukiwacza przygód na dziesięć dni, również nie możemy go sprzedać. Jakby ktoś nie wiedział, odblokowuje on nam wszystkie miejsca ekwipunku, które mamy zablokowane, tutaj te szare. Za piętnaście poprawnych odpowiedzi dostajemy dziesięć zwojów przemiany krzakogona, który daje nam dziesięć procent doświadczenia więcej na trzydzieści minut. I jeżeli będziemy mieć szczęście, to możemy się zamienić w słodkiego zająca, który da nam trzydzieści procent doświadczenia więcej. Za dwadzieścia poprawnych odpowiedzi otrzymujemy po jednej pieczęci zwykłych rajdów, czyli Kuby, Ksysa, Kastry, Pająka oraz Slajda. Za dwadzieścia dwie poprawne odpowiedzi otrzymujemy trzy dusze Kaligora. Za dwadzieścia trzy poprawne odpowiedzi bilet talentu dla jednej umiejętności partnera, którą można sprzedać. Oraz za dwadzieścia cztery odpowiedzi poprawne dostajemy perłę małego złośnika. Złośnika zaraz zobaczycie, będę go sobie rozpieczętowywał na moim nubku.
You just gotta let it go. You just gotta let it go. I, I, I need you. I, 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 I need you. You just gotta let it go. I, I need you. You, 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 you. I, I need you.
You just gotta let it go.
I, I need you. I, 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 I need you.
You just gotta let it go.
I, I need you, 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 you. I, I need you.
You just gotta let it go. I need some sleep. You can't go on like this. I tried counting sheep, but there's one I always miss. Everyone says I'm getting down too low.